Cześć, witam Was O'Connell i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka A Q Q Newsroom. Ale przede wszystkim życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia i jak najmniej pecha w tym nowym roku dwa tysiące trzynastym, aby spełniły się Wasze najskrytsze marzenia i żeby wiodło Wam się lepiej niż w ubiegłym roku, który dla A Q Q nie był taki zły. Zaczynamy nowy rok z nową wersją stabilną. Ta wersja stabilna nosi numer dwa cztery cztery dziesięć. Bardzo fajny numer, bardzo fajna data jej wydania. Niemniej, jak widzicie, zainstalowałem tutaj specjalnie bardzo starą kompozycję, która normalnie wygląda tak jak tutaj na tym obrazku. A dlaczego nie wygląda tak po zainstalowaniu? Dlatego, że porzuciliśmy w tej wersji stabilnej stary system obramowań. Oczywiście nowy system obramowań ma się dobrze, ale niektóre stare kompozycje nie są do niego przystosowane. Zatem, jeżeli zainstalujecie nową stabilną wersję i zobaczycie, że znikły Wam obramowania, no to nie denerwujcie się. Polecam w takim wypadku odwiedzenie naszego forum, gdzie umieściłem specjalny temat na temat porzucenia starego systemu obramowań. Są tutaj pewne wskazówki, które warto przeczytać, w szczególności ta ostatnia, która jeżeli jesteście bardzo uparci i będziecie chcieli korzystać nadal z tej starej kompozycji i nie będziecie chcieli wybrać sobie nowej kompozycji, no to możecie ją dostosować w bardzo prosty sposób. W jaki jest tutaj opisane, link do tego tematu znajdziecie poniżej. Kolejna rzecz. Chciałbym Wam teraz powiedzieć o ważnej kwestii, jaką jest sześćdziesięcioczterobitowa wersja komunikatora A Q Q, bo taka wyszła. Czyli teraz mamy dwie wersje do wyboru dla naszych użytkowników, albo wersja trzydziestodwubitowa, albo sześćdziesięcioczterobitowa. Jakie są zalety, jakie są minusy korzystania z wersji sześćdziesięcioczterobitowej? Aby to ustalić, zapraszam na stronę forum kolejny raz, tym razem do tematu migracja z A Q Q X osiemdziesiąt sześć na X sześćdziesiąt cztery. W tym temacie znajdziecie informacje na temat tego, jak to zrobić, jeżeli jesteście zainteresowani taką migracją, jakie są plusy, jakie są minusy i co się z tym wiąże. A są to dosyć ważne kwestie, bo na wersji sześćdziesięcioczterobitowej nie działa większość wtyczek starych, trzydziestodwubitowych. Oczywiście pojawiają się już konwersje, przeportowane wtyczki na tą architekturę, ale oczywiście baza wtyczek nie jest tak duża jak ta dla wersji trzydziestodwubitowej. Warto poczytać ten temat, jeżeli chcecie przenieść się na wersję sześćdziesięcioczterobitową. Tylko pamiętajcie, aby to zrobić, wasz system operacyjny również musi być sześćdziesięcioczterobitowy.
Tak samo zresztą jak procesor, no ale to wiadomo. Czyli możecie to sprawdzić generalnie najprościej właśnie w panelu sterowania, system i zabezpieczenia, system. Tutaj jest to wyszczególnione. Jeżeli macie sześćdziesięcioczterobitowy system operacyjny, procesor X sześćdziesiąt cztery, to możecie z takiej wersji A Q Q korzystać. A gdzie ją pobrać? To jest dobre pytanie i zaraz na nie odpowiem. Odpowiedź na to pytanie wiąże się z nowym wyglądem naszej witryny A Q Q E U. Zyskała ona całkowicie nowy wygląd, bardziej kompaktowy. Jak widzicie na pierwszej stronie jest wymienionych kilka ważnych, istotnych cech naszego komunikatora oraz to, jakie sieci on obsługuje. Zobaczmy drugi slajd, bo są tutaj slajdy. Drugi slajd daje nam możliwość obejrzenia najnowszego odcinka A Q Q Newsroom oraz pokazuje, jaka jest ostatnia stabilna wersja A Q Q. Na trzecim slajdzie mamy szybki dostęp do wtyczek, kompozycji lub emotikon. Po kliknięciu w dowolne łącze przeniesie nas to do odpowiedniego działu na naszym forum. Ale pamiętajcie oczywiście, że dostęp do tych dodatków macie również z poziomu samego komunikatora A Q Q i pokażę to szybciutko. Jest to tutaj, w tym miejscu, dodatki dla A Q Q. I od razu też wspomnę, że te okno zostało teraz stronicowane. Czyli mamy dziesięć dodatków, klikamy dalej i możemy je sobie przeglądać w ten oto sposób. Wcześniej wyświetlała się cała długa lista. No nie było to najlepsze rozwiązanie. Teraz dodaliśmy takie strony i myślę, że, że jest to teraz wygodniejsze w nawigacji i korzystaniu. Dobra, jest jeszcze jeden slajd. Oczywiście z krótkimi newsami, a właściwie z jednym newsem, ale to wystarczy, nic więcej na tej stronie przecież nam nie potrzeba. Dodatkowo na dole znajdziecie galerię. Po kliknięciu macie możliwość obejrzenia kilku slajdów, kilku kompozycji A Q Q. Tak w ramach zachęcenia kogoś nowego do instalacji naszego komunikatora oczywiście. Chciałbym też podziękować W sto dwanaście, który naprawdę wiele zrobił dobrego dla wyglądu tej witryny. W szczególności dostosował grafiki, zrobił slajdy, także ogrom pracy i wielkie brawa mu za to, że pomógł nam to wszystko ogarnąć do kupy. Dobra, to jedziemy dalej. Nie mam już praktycznie nic Wam do powiedzenia na temat tej wersji, poza tym, że no cóż, rozwiązuje bardzo dużo problemów, które znaleźliście w poprzedniej stabilnej wersji, o której mówiłem, że jest bardzo stabilna. Oczywiście szybko wyprowadziliście mnie z tego błędu. I teraz już nie powiem, że ta wersja jest <laughs> bardzo stabilna, bo zaraz znowu okaże się, że tak nie jest, ale mam nadzieję, że jest. Bardzo się staraliśmy, przeprowadziliśmy tym razem dużo testów i mam nadzieję, że wszystko jest w najlepszym porządku.
Dodam też, że zaszło bardzo dużo optymalizacji w samym kodzie A Q Q. Między innymi pozwoliło to zmniejszyć wielkość instalatora o czterdzieści procent. Mieliśmy już prawie osiemnaście megabajtowy instalator, teraz jest on jedenasto megabajtowy, także jest spora różnica. Poza tym optymalizacje są też innego typu. Weźmy na przykład okno emotek. Specjalnie wgrałem bardzo dużo paczek. Jak widzicie, mam ponad dwa tysiące emotek, a to okno otwiera się niemal natychmiastowo. W poprzedniej wersji przy takiej ilości emotek to okno zacinało się na dobrą sekundę i przy każdym znaku A Q Q też potrafiło się zaciąć. Teraz tak nie jest. Mam nadzieję, że wszystkie te optymalizacje przypadną Wam do gustu i ta wersja okaże się już naprawdę stabilna. Dobrze, dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Wszystkiego dobrego jeszcze raz w nowym roku. Żegna Was Okonel. Cześć.